Robert Lewandowski właśnie został nominowany do Wielkiej Dwudziestki plebiscytu na sportowca roku.
I pobił ten legendarny rekord.
A za 10 dni w Paryżu będzie jednym z bohaterów gali Złotej Piłki, ale paradoksalnie to nie jest dla niego dobry czas.
To chyba największy kryzys Roberta Lewandowskiego, jeśli chodzi o ten wizerunek, tak starannie cyzelowany, pielęgnowany.
A teraz solidnie nadszarpnięty, 2 dni po tym, gdy kapitan reprezentacji odpoczywał podczas przegranego przez Polskę meczu z Węgrami.
Porażka na PG Narodowym.
Opublikował komunikat, w którym między innymi tłumaczy.
Sygnalizowałem, że grając tak dużo spotkań, mogę nie być w optymalnej dyspozycji w obu meczach. Trener słusznie nie chciał zlekceważyć meczu z Andorą.
Zważywszy na rozmiar wizerunkowych strat, które Robert Lewandowski poniósł na tym oświadczeniu, to właściwie aż trudno uwierzyć, że napisali je specjaliści od wizerunku.
W komentarzach czytamy, że Lewandowski strzelił spektakularnego samobuja oraz to powtórzenie bonmotu Jacques'a Chiraca, że stracił okazję, by siedzieć cicho. Były selekcjoner Franciszek Smuda kpi na łamach prasy.
Może Robertowi coś ważnego wypadło? Jakieś chrzciny albo wesele szwagra?
Pod takim ostrzałem kibiców i dziennikarzy kapitan reprezentacji jeszcze nie był.
Wszyscy ci, którzy bezkrytycznie w takim poczuciu wielkiego uwielbienia spoglądali na Lewandowskiego, teraz nie szczędzą mu razów. Nie jest to zwykły hejt, to jest taka gorycz.
Którą może poczuć i główny bohater zamieszania. Jesienna przegrana z Węgrami na wiosnę może skutkować odpadnięciem z gry o mundial. A to prawdopodobnie ostatnia okazja dla Lewandowskiego, by pojechać na mistrzostwa.
Najgorsze jest to, że ten kontekst nie jest tylko wizerunkowy, ale także sportowy.
Drugim wielkim przegranym jest Paulo Sousa. Jeszcze 2 miesiące temu pozytywną notę wystawiał mu co drugi kibic. Tylko 12% było na nie. Dziś te proporcje są zapewne inne.
On nagle takie decyzje personalne podejmuje, jakby to był początek jego kadencji, gdy był w ogóle w chaosie personalnym. No troszeczkę nie tak to miało wyglądać.
Kadencję rozpoczynał od cytatu z papieża Polaka.
I plead with you.
Modlę się, aby nie tracić nadziei. Nie lękajcie się.
Dziś o los reprezentacji trudno się nie lękać, choć jeśli na wiosnę stanie się cud i kadra wygra bój o awans, to znów wszystkich połączy piłka.
Łączy nas piłka.
Piotr Michalak, Wydarzenia.